Ruch T V. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Długo było trzeba czekać w tym dziwnym, przedzielonym na pół Mistrzostwami Świata sezonie na to, by wróciła do gry Fortuna pierwsza liga, ale chyba wiemy już, że warto było czekać. Od wczoraj jest bardzo ciekawie na pierwszoligowych boiskach, no i mamy nadzieję, że nie inaczej będzie dzisiaj na stadionie kojarzonym może bardziej z Ekstraklasą, bo w Gliwicach na obiekcie Piasta, który jest tymczasowym domem Ruchu Chorzów, niebiescy podejmują Chrobrego Głogów. Na wszelki wypadek, gdyby Państwo nie dowierzali, pokazujemy trybuny, bo one dzisiaj prezentują się niesamowicie. No, może wiele, wiele klubów, nie tylko w pierwszej, ale i w Ekstraklasie zazdrościć fanów drużynie Ruchu. Przyszło grać poza domem, przyszło grać poza Chorzowem, a, a przynajmniej jeśli chodzi o atmosferę na trybunach, to myślę, niebiescy nie będą tego odczuwali.
Tak, trzeba powiedzieć w cudzysłowie oczywiście ruch bezdomny, natomiast kibice mocno.
Scenariusz tego spotkania.
Tak, trener Skrobacz na tej przedmeczu dostarczenia tej piłki praktycznie w pierwszym kontakcie do najwyżej ustawionego zawodnika ruchu.
Stracił piłkę Wójtowicz, ta dociera po raz kolejny na skrzydło i znowu nieźle wygląda ta kontra Chrobrego. No to chyba była próba strzału, ale tak, tak, tak.
W Puszczy Niepołomice.
Miał właśnie ten okres na, na pierwszoligowym froncie w Puszczy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Chrobrem kolejny szybki odbiór Chrobrego i szansa przed Wojtyrą. Wojtyra! Lewa noga Wojtyra, kapitalnie. Zatrzymuje go teraz Jakub Bielecki.
Realizowana jak należy, ale świetne tu podanie po odbiorze Stebleckiego. Wojtyra, idealne miejsce do dla mnie zawodników rosłych, silnych, do których można dostarczać te piłki, a mam na myśli tutaj właśnie Szczepana i Feliksa.
Dwóch przed... No teraz wyżej ruch. Proszę, jaka presja wywierana na obrońcach Chrobrego. Pomylił się Bugajdis. Szczepan przed bramkę, Janoszka zablokowany, jeszcze dobitka i jeszcze próbował sięgnąć piłkę Janoszka po tym, jak zablokowane było to uderzenie Swędrowskiego. Teraz przerywa grę.
Drużyna Chrobrego i starający się tutaj przejść przez te zasieki drużyna ruchu.
Dobrze, teraz zagrał Felix w pole karne w kierunku wbiegającego tam Łukasza Janoszki. Ale będzie okazja na kontratak dla Chrobrego. Świetne zagranie w kierunku Wojtyry. Jest tam także lewa strona uruchomiona, ale Wojtyra sam będzie kończył. Przegrywa kolejny pojedynek z Bieleckim w podobnych okolicznościach.
Tutaj takiej dynamiki, szybkości.
Żeby zabrać się z tą piłką jeszcze bardziej do środka, ale też nie miał wsparcia tam, mam wrażenie, w tym bocznym sektorze. Górski zdaje się nie domykał tej akcji, więc Wojtyra zdecydował.
Wójtowicz, no jeśli przejdzie ta piłka do Janoszki, może być groźnie. Tak, Janoszka w kierunku Szczepana. Szczepan goni go Bugajdis, Szczepan już w polu karnym. Szczepan! Tylko rzut rożny.
Tak, to nie Janoszka, a Swędrowski tak świetnie.
I Chrobry radził sobie bardzo dobrze, jak będzie tym razem Łukasz Janoszka chyba bezpośrednio przed bramkę. Ach, tak, <laughs> na raty Karol Dybowski, ale... No może teraz zabierze się z piłką Felix, tak się właśnie dzieje, nie ma faulu, nie ma też bramki, kapitalna interwencja Karola Dybowskiego.
Zdaje się, Swędrowski zagrywał tą piłkę do Feliksa, który znalazł się w świetnej sytuacji. Nie wiem, czy mógł czasami jeszcze ją prowadzić. Natomiast zdecydował się tutaj już na uderzenie, bo tu za chwilę miał asystę już jednego z obrońców Chrobrego. Ale Dybowski stanął tutaj na wysokości zawodników, którzy są w danym momencie przy piłce.
No i teraz świetnie włączył się Kuzdra prawą stroną, trochę zapomniał o nim Wójtowicz, Kuzdra w szesnastce, Kuzdra Wojtyra! Zablokowany w ostatniej chwili, nie zdążył Jakub Górski zdobyć cztery lata. No i Michalski. Może coś z tej prawej strony wreszcie się uda. Udało się dobrze dośrodkować do Szczepana. W trudnej bardzo sytuacji, tak właściwie z Bugajdisem na plecach rzucał się do tej piłki Daniel Szczepan, ale oddał celny strzał.
Tak, Szczepan e, oprócz uderzenia z dystansu jeszcze potrafi pozycjonować się w polu karnym odpowiednio i zdobywać bramki głową. Teraz naprawdę
Szywacz. Janoszka zgrał tę piłkę. Ponownie Janoszka. Będzie okazja, Felix zablokowany. Tam było bardzo tłoczno, bardzo gęsto.
już nie daje się zaskakiwać.
O, tutaj widzieliśmy, trochę było przypadków w tym, że piłka dotarła do Sikora, nie opanował piłki. Ponownie Sikora. Ładnie odwrócił się z futbolówką Sikora do Janoszki. Janoszka jeszcze tam próbował Szczepan na takim ślizgu, ale nie sięgnął piłki.
Lepiej Ruch rozpoczyna tą drugą część tego spotkania, a nie jeżeli cały fragment gry to był taki prognostyk, ten wcześniejszy, przynajmniej dokładny, może nie miało jeszcze tyle siły, ale już było dokładne.
Janoszka do Sadloka, Kasolik. Powinien być kolejny rzut rożny, tymczasem od bramki rozpocznie Chrobry, ale no właśnie, przecież Konrad Kasolik to jest piłkarz, który potrafi znaleźć się pod... E...
Mnożą nam się te stałe fragmenty gry w tej części Meczu. Zobaczymy, jak tym razem rozegrają to piłkarze Ruchu.
O, znów niezła wrzutka! Zgrał piłkę głową, zdaje się właśnie wywoływany przez nas do tablicy Konrad Kasolik.
Tak, coraz lepiej faktycznie te stałe fragmenty przychodzą tutaj jakby z pomocą piłkarzom z Chorzowa.
Idź po raz kolejny Wójtowicz. Szczepan do środka. Piłka na lewą stronę. Zobaczmy, bo to się może ciekawie rozwinąć. Jest uderzenie Feliksa. Trzecie w tym meczu.
Dobrze to zrobił, tutaj wszedł w pojedynek z Bugajdisem, złamał do środka i uderzył prawą nogą po dalszym słupku.
Eee, Szczepan Feliks. Dośrodkowanie. No tam się chyba trochę nie spodziewali Bugajdisa.
Tak, jeszcze ta piłka.
Przy tej serii spotkań dziewiętnastej kolejki Fortuna pierwszej ligi nie mieliśmy jeszcze zero do zera. A i obyśmy nie mieli. Feliks bardzo blisko teraz Swędrowski. Piłka nie opuściła boiska. No, zdaniem sędziego asystenta nie. Jeszcze jedno dośrodkowanie. Jeszcze strzał Sedlaka sprzed pola karnego zablokowany. Faktycznie Chrobremu w pierwszej połowie teraz zdarza się notorycznie, czyli nawet jeśli jest odbiór, to nic z tego się nie rodzi. Nie ma żadnej kontry, jest za to natychmiast kolejna strata.
Ale to też, Szymon, za sprawą piłkarzy Ruchu Chorzów, którzy zdecydowanie lepiej reagują na te straty.
Teraz kapitalne prostopadłe podanie, jest wrzutka. O, znakomita była. No to już widzimy tylko finał tej akcji, a więc dośrodkowującego Łukasza Monetę, ale to podanie do niego chyba od Szywacza.
Tak, ale świetnie tutaj popra-
To co, lewa noga i Łukasz Moneta? Nie, inaczej Szczepan. Wspominałeś już w pierwszej połowie, że potrafi świetnie uderzyć z dystansu. Trzeba przerwać grę, bo tam trafiony w głowę jeden z piłkarzy stojących w murze. To jest zawsze niebezpieczne, tym bardziej, że to uderzenie miało siłę takiego nokautującego ciosu. To Bugajdis nie podnosi się z murawy.
Oj, właśnie mówiliśmy, że Szczepan potrafi uderzyć, ma ten młotek.
Dwie zmiany jeszcze do dyspozycji ma Jarosław Skrobacz. Jedną już tylko!
Oj, to będzie
To będzie kartka i to pytanie, czy nie czerwona. Tak jest, Bugajdis. Jedną już tylko zmianę ma trener Grzegorz Szoka, a właściwie Marek Gołębiewski. No i być może za chwilę będzie musiał jej dokonać, bo tu trzeba będzie się ratować. Jest jeden stoper, nie protestuje Bugajdis, wie co zrobił.
po pierwsze świetne prosto.
Kusi się na jakieś takie bezpośrednie uderzenie. Łukasz Moneta, lewa noga! Będzie rzut rożny.
Łukasz Moneta, kolejne dobre zagranie potrzebne Ruchowi. Jest wrzutka Dybowski! Kapitalnie teraz wyszedł w górę Kasoli. Gdyby ta piłka leciała metr, dwa w lewą lub prawą stronę, pewnie by Dybowski nie zdążył, a tak. No przy całym szacunku dla jego refleksu, ale dostał ją prosto, prosto w siebie.
Tak. Że tu w tym przypadku Kasolika, który idealnie odnalazł się, natomiast to, co mówisz, że idealnie w ręce Dybowskiego, ale
I znowu Swędrowski, Swędrowski zdąży! Kapitalnie po raz kolejny Dybowski. Jeśli Chrobry nie straci bramki, to
na bohatera w pierwszej części możemy mówić, że to Steblecki, Wojtyra wzięli jakby na siebie to te działanie ofensywne, natomiast tu w defensywie teraz to Dybowski staje tutaj mocno na wysokości zadania i kolejną sytuację wybronił.
przed przerwą rzeczywiście nie miał y, wiele pracy, choć pamiętamy tę sytuację sam na sam. Foszmańczyk oczywiście potrafi w największym tłoku gdzieś tam się odnaleźć, czy to indywidualnym zagraniem, czy, y, czy podaniem prostopadłym, a teraz tuż nad poprzeczką ta piłka zbijana przez... Mieli rzut rożny, dobry moment zatem na dokonanie zmian. Gotowy Foszmańczyk, on...
Ty Ruchu Chorzów.
Wójtowicz, Kasolik. Jeszcze strzał z dystansu, no wyglądało to naprawdę znakomicie. Teraz przyjął na klatkę, uderzył.
Naprawdę zrobił to jak taki rasowy napastnik, świetnie ją sobie spuścił tutaj na stopę i od razu.
W pierwszej połowie sytuacje rozkładały nam się podobnie, nawet ze wskazaniem na Chrobrego. W drugiej to już jest dominacja Ruchu. Bezapelacyjna przewaga, zdecydowanie więcej sytuacji, no ale na wynik bramkowy to wciąż nie ma przełożenia. Może teraz dośrodkowanie. Jeszcze będzie poprawiał Wójtowicz. Za lekka, za lekka ta główka. Nie miał z czego, mówiąc kolokwialnie, uderzyć Artur Pląskowski.
Tak, nie powiem, że zaczarowana jakoś specjalnie jest ta bramka, po prostu gdzieś.
Wójtowicz. Foszmańczyk. Foszmańczyk zdołał teraz dośrodkować. Foszmańczyk! Pląskowski od bramki rozpocznie Karol Dybowski.
Na pewno, na pewno tego trener oczekiwał właśnie od Foszmańczyka, a więc próby.
Atakuje Stal, atakuje Wisła, jest Termalica, jest Arka. Bardzo ciekawa sytuacja na górze tabeli, ale poczekajmy, nie odbierajmy tutaj szansy na trzy punkty. Miał znów okazję Ruch, ale no nie może jakoś dobrze wstrzelić się w bramkę Artur Pląskowski, czy nogą, czy głową uderza trochę za delikatnie albo mocno niecelnie. A teraz znów Pląskowski, czegoś tam zabrakło, ale popatrzmy, Moneta, tak go chwalimy, czy wykona to decydujące zagranie. Rzut karny! Rzut karny w minucie. Ja sprawdzę jeszcze, Artur, dokładnie. Piąta minuta, pięćdziesiąta sekunda doliczonego czasu gry. Niesamowite.
Komentarzem, natomiast trzeba oddać Ruchowi, że do samego końca walczył, mimo tej ambitnej postawy tutaj piłkarzy Chrobrego. No to na pewno jest do weryfikacji, bo,
No, ta ręka Hansa jest taka...
bo jest tak blisko.
W połowie na bramkę zasługiwał, natomiast chyba trudno było się spodziewać, że ona może paść w takich okolicznościach. Ale jeszcze nie padła, zobaczmy. Foszmańczyk czy Dybowski? Foszmańczyk! jeden do zera. Arcypewnie wykonany rzut karny. Nawet tak dobrze dysponowany Karol Dybowski był bezradny.
Niesamowita sytuacja. Czekałem tutaj cały czas tym komentarzem. Najpierw, jeśli chodzi o ten V A R, który miał tutaj jakby decydować. Rzut karny, który sobie wypracowali, ale trzeba uczciwie powiedzieć, pokazał Ruch Chorzów w drugiej części tą swoją lepszą twarz. W pierwszej, w pierwszej części mogliśmy przeoczyć, natomiast w drugiej pracowali od samego początku na tą bramkę. Stworzyli sobie kilka dogodnych sytuacji do zdobycia bramki. Nie potrafili wykorzystać. Dopiero rzut karny wykona- wykonywany przez Foszmańczyka daje im tutaj upragnienie.
Ta ręka nie ułożona wzdłuż ciała, więc no, były podstawy do tego, by tę jedenastkę podyktować. Jest jeden do zera w przekroju całego meczu, zwłaszcza biorąc pod uwagę przebieg drugiej połowy. No, Ruch był drużyną lepszą.
Zdecydowanie tak. Od początku tej drugiej części meczu Ruch jakby było widać taką determinację w zachowaniach. Mówiliśmy od samego początku, że prawdopodobnie w przerwie meczu tam nie było spokoju w szatni, nie było ciszy. Ta reakcja nastąpiła w drugiej
Pamiętasz, Artur, statystyki po pierwszej połowie? Tam było cztery cztery w strzałach, dwa do dwóch w strzałach celnych. Po całym meczu nic nie drgnęło po stronie Chrobrego, po stronie Ruchu prawdziwa lawina tych sytuacji. Więcej strzałów, więcej strzałów celnych, ogromny wzrost posiadania, gigantyczna przewaga w rzutach rożnych. Mogą mieć poczucie ogromnego niedosytu.